Witajcie, witajcie moi przyjaciele i witam ponownie. Jest środa, moi drodzy, a ja mam grypę. Tak, jestem naprawdę, naprawdę chory. Czuję się, jakbym był pod wodą, albo wszystko działo się w zwolnionym tempie. Więc wybaczcie mi, jeśli dzisiaj będę trochę powolny. Mam bardzo zamuloną głowę, ale nie aż tak zamuloną jak ta sytuacja. Ponieważ Ukraińcy wysłali pierwszy Korpus Gwardii Narodowej Azow na wysunięcie Pakrow. Ponieważ Rosjanie, jak już omawialiśmy w poprzednich i wcześniejszych filmach, Rosjanie to zrobili. Około dziesięć kilometrów, głębokie przebicie się przez ukraińskie linie, przez ich dywersyjno-rozpoznawcza grupa, czyli te dwu- lub trzyosobowe grupy. I było wiele takich grup, które przedarły się za ukraińskie linie i zaczęły jechać w kierunku linii Donbasu, którą faktycznie w niektórych miejscach przekroczyły. To był bardzo niepokojący rozwój wydarzeń, ale jak się okazało, nie było to główne przebicie. Nie nastąpiło wsparcie pojazdami opancerzonymi, nie nastąpiło wsparcie dużymi siłami. Wszystko zaczęło się i zakończyło na grupach dywersyjno-rozpoznawcza, grupa... Więc teraz słyszymy, że Ukraińcy odpierają te wtargnięcia. To bardzo dobre wieści tak naprawdę, dla nas i dla Ukrainy. Pozwólcie, że powiem wam, kto został wysłany, bo to brygada, którą wysłała Ukraina. To są prawdziwe brygady gwiazd. Mówimy o jeden brygadzie prezydenckiej, dwanaście brygadzie specjalnego przeznaczenia, dwadzieścia brygadzie operacyjnej, czternaście brygadzie operacyjnej i piętnastej brygadzie operacyjno-operacyjnej. I, I to wszystko razem tworzy jeden korpus azowski, Gwardii Narodowej, który jest supergwiazdą wśród korpusów lub jednostek, jakie ma Ukraina, i został on skierowany do tego. Możesz zobaczyć niebieską linię właśnie tutaj. Kramatorsk dwa Dabari, Dabrapilia. O to właśnie chodzi. Więc Ukraina traktuje to wtargnięcie wyjątkowo poważnie. Wszystko zaczęło się cztery dni temu. Teraz mamy już informacje z frontu. Jeśli już krzyczysz Artur Rehi, nie udostępniaj tego, to O P S I C. Ukraińcy to publikują, więc najwyraźniej chcą, by Rosjanie się dowiedzieli, mówi ukraiński bloger wojskowy z frontu. Demon z Bachmutu informuje, że siły ukraińskie dzięki udanym kontratakom zdołały zniszczyć rosyjskie grupy, które posunęły się naprzód w rejonie Dobropilia i odepchnęły je z powrotem. To bardzo dobre wieści. I tego można się było spodziewać, ponieważ to nie jest tak, jak widzieliśmy dwa lata temu. Rosjanie przebijali się, a następnie kierowali tam liczne jednostki i pojazdy opancerzone. To były dwu- lub trzyosobowe grupy z flagami i kałasznikowami, które miały postawić flagę, zrobić propagandowy pokaz i potem zginąć. To właśnie robili. Do tego byli przeznaczeni, choć w rzeczywistości nie byli szkoleni.
Teraz Ukraińcy prowadzą operację poszukiwawczo-niszczącą. Wyszukują te grupy piechoty, niszczą je, a linia frontu pozostaje za nimi stosunkowo niezmieniona. Jak daleko dotarły te grupy dywersyjno-rozpoznawcza grupa? Skąd to wiemy? Mam dla Was bardzo krótki wątek, który wykorzystuje bardzo ciekawą i zabawną metodę, żeby się tego dowiedzieć. Dzisiaj widzę wiele informacji o potencjalnym rosyjskim przełomie na północ od Bakrowska. Oto mapa. Zestawienie najnowszych zdjęć satelitarnych Sentinel dwa i innych z osiem dziesięć sierpnia. I tak naprawdę możemy określić, jak daleko dotarli, dzięki zdjęciom satelitarnym. Widzimy spalone pola, ponieważ obecnie pszenica lub inne letnie uprawy są już dojrzałe. Jest sierpień, zostały już zebrane czy nie? Które? Wszystko, co spadnie na suche pole, spali to pole. Wiesz, gdzie pola są spalone? Tam spada artyleria i drony. Wiesz więc, jak daleko toczą się walki? Patrząc na czarne plamy i czarne pola na zdjęciach satelitarnych, to bardzo dobra metoda, bardzo prymitywna, ale działa, więc wiemy, jak daleko dotarli. I właściwie to wszystko. To jest linia Donbasu. Przeszli jakieś kilkaset metrów za linię Donbasu. A teraz podobno zostali odepchnięci. Nie odepchnięci. Zostali zniszczeni. Te oddziały to nie są oddziały, które się odpycha. Wiesz o tym? Niszczy się ich, bo nie mogą się cofnąć. Zostaliby zastrzeleni przez swoich, więc zostali zniszczeni. I żeby zakończyć ten temat, chcę się z tobą podzielić. Widziałem ten film. To jest smutny rosyjski osioł. To nie jest metafora, to prawdziwy osioł. Osioł do logistyki. Spójrz na to, jesteś osłem i dowiadujesz się, że pojawiłeś się w rosyjskiej armii. Krótko mówiąc, drony zniknęły, góralowie zniknęli, dostawy są tutaj przewożone. Nadchodzą chłopaki, prowadząc osła. To ona czy on? Cześć, hej, cześć, spójrz na tego smutnego osiołka. Naprawdę wygląda na tak cholernie smutnego. I ja też bym taki był, gdybym się pojawił w rosyjskiej armii, od razu nacisnąłbym przycisk resetowania. Ale teraz, moi przyjaciele, spójrzmy na rosyjskie ceny benzyny. Dlaczego to jest ważne? Cóż, Rosja jest jednym z największych krajów produkujących i eksportujących benzynę oraz ropę naftową na świecie. Więc naturalnie powinni zawsze mieć niskie ceny benzyny, ponieważ ich infrastruktura naftowa, gdyby nie było wojny, byłaby ogromnie rozbudowana. Naprawdę dobra, bo większość pieniędzy szłaby na infrastrukturę, która przynosi zyski rosyjskim elitom.
No cóż, teraz Ukraińcy grają w rosyjską rafinerianą bingo. Wiecie, o czym mówię? Ta karta rafinerii, gdzie jak trafisz bingo, to się cieszysz. Ukraińcy niszczą je na prawo i lewo. I nagle widzimy, jak największy eksporter i producent ropy na świecie doświadcza ogromnych skoków cen benzyny wewnątrz kraju. Wow, wow, zrobimy to, moi przyjaciele. To pokazuje nam, że ukraińskie sankcje w postaci dronów atakujących rosyjskie rafinerie ropy naftowej. To działa. To działa, ponieważ ich społeczeństwo płaci teraz znacznie więcej za benzynę. Więc niech to trwa dalej. Teraz, moi przyjaciele, pokażę wam rosyjskiego drona zwiadowczego. Te informacje pojawiły się już wcześniej. Nigdy o tym nie mówiłem, ale ten film jest tak jednoznaczny. Muszę to zrobić. Myślę, że to biło Taras. Co to jest? Daras czy Geta Beta Drone, rosyjski dron zwiadowczy, jest wyposażony w pewien rodzaj sztucznej inteligencji, która skanuje wszystko wokół niego. Celem jest obserwacja terenu. To wysoko latający dron zwiadowczy typu stałopłat. Ale ukraińskie drony przechwytujące polują na nie, więc to, co zrobili Rosjanie i robią to też z Shahedem, to jest, wyposażyli go w chip sztuczna inteligencja, który skanuje ogon, widzi też drona przechwytującego i natychmiast zmienia kurs. To są, no cóż, efekty dźwiękowe. To są zaprogramowane manewry unikowe. Wykonuje manewry unikowe. I nie wiem, czy jest sterowany przez sztuczna inteligencja, czy nie. Ale podobno fakt, że widzi drona przechwytującego i wykonuje manewry unikowe, świadczy o tym, że jest napędzany przez sztuczna inteligencja, sterowany przez sztuczna inteligencja, jakkolwiek to nazwać. To dobra zdolność. Przeraża mnie, że Rosjanie to stosują, bo jeśli masowe ilości szachadów będą tego używać, bardzo trudno będzie zestrzeliwać je setkami za pomocą dronów przechwytujących. Więc choć nie lubię tego przyznawać, muszę oddać Rosjanom tutaj uznanie, bo to naprawdę świetna, bardzo dobra innowacja dla drona rozpoznawczego. Mówiąc o dronach, idziemy dalej, a ja właśnie oddałem Rosjanom trochę uznania. Teraz muszę im to odebrać, bo ten film został nagrany w obwodzie tatarstańskim, tysiąc dwieście kilometrów od frontu. A tutaj pracownicy widzą jednego ukraińskiego drona kamikadze. Więc tak, po prostu pracujesz sobie spokojnie tak daleko od Ukrainy. Pracujesz w jednej z rosyjskich państwowych firm naftowych. Myślą, jestem tu bezpieczny, to po drugiej stronie planety, pięć stref czasowych dalej, a mimo to widać ukraińskie drony. Chłopaki pytali na nagraniu, gdzie są zagłuszacze?
Przyznałem im zasługi, ale muszę je cofnąć. Zagłuszacze są, lecz nie działają dobrze. Segment zakończymy grillem. Tęsknisz za zimnem? Przepraszam. Mam grypę. Dobrze, teraz ciężko mi mówić. Czy czujesz, że brakuje ci porządnego, ciepłego grilla, który jest za darmo? Cóż, nie szukaj dalej, bo w Rosji państwo zapewnia ci taki grill. Fabryka farb i powłok płonie w Jarosławiu, w Rosji. Pożar objął cztery tysiące pięćset metrów kwadratowych, a dach już się zawalił. Zakład wytwarza powłoki chroniące sprzęt wojskowy przed korozją. Domyślam się, że chodzi o tę wojskową zieleń, wiesz którą? Każda rosyjska rakieta, bomba, pocisk artyleryjski i samolot wychodzi z fabryki pokryta tą wojskową zielenią. Domyślam się, że to ta fabryka ją produkuje. No cóż, już nie, bo teraz daje ciepło i pyszne, ciepłe kiełbaski z grilla. Gdybym był obywatelem Rosji, cieszyłbym się z darmowych grilli od państwa. Wziąłbym mięso i poszedł grillować na tym ogniu. Wow! Zobacz, ilu ludzi już jedzie w jego stronę, żeby go grillować. Człowieku, bawię się za dobrze. A teraz, moi przyjaciele, z moim przeziębionym mózgiem spróbuję pokaleczyć kilka nazw kaw z Buy Meal. Będzie jeszcze gorzej niż zwykle, bo teraz nic nie rozumiem. Mamy Gordona Hijumę. Teraz Hijuma to druga co do wielkości wyspa w Estonii. Więc zgaduję, że Gordon faktycznie wie, o co chodzi. A ty kim jesteś? Rozmawialiśmy trochę. Gordon może mieszkać na drugiej co do wielkości wyspie Estonii. To wszystko, co powiem. Dziękuję, Gordon. Następnie mamy Jima Prevo. Potem mamy Króla Smuc, Human Vistotak, a na końcu mamy Somaonę. Myślę, że Somaona jest automatyczna z Buy Me a Coffee. Nie chcesz podać imienia, ale i tak cię rozpoznam i powiem Somaona. Więc wiesz, zostałeś wymieniony. Jak już wspomniałem wcześniej, nawet na pierwszej linii frontu trwa teraz sezon zbioru zboża, sierpień. W Estonii sezon zbioru zboża trwa teraz, na Ukrainie zaczął się wcześniej ze względu na cieplejszy klimat. Dostajemy takie nagrania, na których Rosjanie wywożą ciężarówkę za ciężarówką wypełnioną zbożem. Zebrane lub zarekwirowane z okupowanych ukraińskich ziem, wywożone do Rosji z ukraińskich miast pod okupacją. Oni naprawdę potrzebują tego zboża. Donbas go potrzebuje, Ługańsk go potrzebuje. Obecnie jest pod kontrolą Rosji, która i tak wywozi to do siebie. To bardzo przypomina to, co wydarzyło się podczas Hołodomoru w latach trzydziestych na Ukrainie, kiedy Stalin zarządził największy sztucznie wywołany głód w historii świata, w wyniku którego zginęło około pięć milionów Ukraińców. W ciągu trzech lat wywieźli ogromne ilości zboża i żywności z Ukrainy, mimo że ukraińska ludność głodowała. To jest podobna sytuacja. Oni kontrolują te okupowane tereny i wywozili to zboże do Rosji, ponieważ Rosja obecnie ma niedobór zboża.
Więc nie przekazują go tym terenom, które je produkują. Nawet jeśli je kontrolują, i tak kradną je z powrotem do Rosji. Mówiąc o kradzieży, mam dla ciebie jeszcze jedno wideo, na którym rosyjski dowódca opowiada o innych rosyjskich dowódcach, którzy dużo ukradli. I to jest przekręt. To ogromny przekręt. To szalone, aż trudno mi to pojąć przeziębionym umysłem. Ale to prawda. Obejrzę kawałek filmu i potem ci opowiem, bo nie uwierzysz, stary. To... Nie chciałbym tego nazwać kapitalizmem, to po prostu kradzież w najczystszej postaci. Dobry wieczór, witam was moi przyjaciele. Dziś wieczorem będziemy mieli szczerą rozmowę. To jest święto, więc co się do cholery dzieje na froncie? Dowódcy? Dowódcy kłócą się o pomoc humanitarną. Ktoś tu coś sprzedaje. Szef sztabu z leśnego miasta. Dobra, napisy mi nie działają. Facet mówi z silnym akcentem i jest zdenerwowany, więc trudno go zrozumieć. Opowiem ci, co się stało. Możesz obejrzeć wideo na ekranie w trybie cichym. Okazało się więc, że był dowódca w pewnej rosyjskiej jednostce, który robił interesy z żonami żołnierzy swojej jednostki. To znaczy, że ma mięso armatnie, czyli żołnierzy wcielonych do jego jednostki. Wszyscy wiedzą, ile te żony dostaną, jaką kwotę pieniędzy. Jeśli żołnierz zginie podczas walki, dowódca ma władzę powiedzieć, że żołnierz zaginął. To, to oznacza, że żony nic nie dostają, bo jeśli nie zginiesz w walce, tylko zaginiesz, nikt nic nie dostaje. Jeśli dowódcę udałoby się przekonać, żeby podpisał, że żołnierz zginął w walce, to nie ma znaczenia, czy naprawdę zaginąłeś, czy nie. Żony dostałyby dużo pieniędzy, ale czemu dowódca miałby tak postąpić? Może sam zyskuje na tym dzięki żonie. Więc jeden z dowódców zawarł układy z sześcioma żonami sześciu swoich żołnierzy z oddziału szturmowego. Dostawałby połowę pieniędzy od poległych żołnierzy, które rząd rosyjski wypłaca żonom. Więc miał motywację, żeby oznaczać tych żołnierzy jako poległych w walce, a żony oddawałyby mu połowę pieniędzy. Więc to jest, myślę, że właśnie to zrobił. Wysłał tych facetów na rzeź, by zdobyli flagę, zatknęli ją i nagrali filmik. Oczywiście zginęli. I teraz tutaj nie rozumiem, co tak naprawdę się stało. Bo tak, rozstali się z żonami, ale co z tą trzecią? Ja, ja nie rozumiem. Podobno zniknął z gotówką, więc zabrał wszystkie pieniądze od żon.
Po pierwsze, trochę sprzedajesz swoich żołnierzy, a potem okradasz wdowy. Po trzecie, okradasz rosyjski rząd, czyli swój kraj. Okradasz ojczyznę i wdowy po żołnierzach, a potem wysyłasz żołnierzy na śmierć. Albo w odwrotnej kolejności. Ale jeśli szatan byłby człowiekiem, to byłby właśnie tym konkretnym rosyjskim dowódcą. Muszę im to przyznać. Są kreatywni, jeśli chodzi o kradzież. Ale teraz, moi przyjaciele, przejdziemy do rosyjskiego uniwersytetu w Czelabińsku, którego nie znam, nie wiem, który to wykład, ale uczą się o rosyjskim piosenkarzu Szy Amanie, który wydał piosenkę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Ja Ruski, co oznacza jestem Rosjaninem. To czysta, zombiejąca, zabijająca komórki mózgowe piosenka, która zasadniczo próbuje cię zindoktrynować, żebyś poszedł oddać swoje ciało na mięsną szarżę czy coś w tym stylu. Przeczytam ci napisy, to czterdzieści sekund. A ta dziewczyna tutaj filmująca swoją twarz, jak sądzę, ma trudności z byciem na tych zajęciach. Które kluczowe wyrażenie tutaj naprawdę działa? No, poza jestem Rosjanką, prawda? To jest dla nas jasne. Pomimo całego świata, dlaczego? Pomimo całego świata. Oni robią coś takiego semiotycznego, półsemantycznego. Co to jest? Kiedy analizujesz symbole w różnych rzeczach, oni to robią, analizują Jaruskiego, który jest czystą propagandą, zombifikującą piosenką praktycznie zamówioną przez rosyjski rząd. I rozbierają to na części z studentami uniwersytetu, którzy powinni, wiesz, studiować bardzo mądre rzeczy, ale robią właśnie to. I tutaj dochodzę do końca, dochodzę do końca. Co to wyrażenie może znaczyć? Jak możemy to zinterpretować? Spójrz na twarz tej dziewczyny. Ona odbiera to tak, że dojście do końca to śmierć w mięsnym ataku. Ona to wie. Spójrz na tę twarz, ona to rozumie. On idzie do końca jakby. Jakby jakiś uczeń odpowiedział. On idzie do końca. Myślę, że o to chodzi. To jest takie. Tak, masz rację. Geniusz tej piosenki tkwi w jej prostocie, dlatego ludzie ją śpiewają. A dziewczyna świetnie się tu bawi. Jak to? Geniusz tej piosenki tak naprawdę polega na tym, że rosyjski rząd zapłacił dużo pieniędzy szamanowi, żeby ją zaśpiewał. I to jest piosenka propagandowa i oni jej słuchają. Nie jestem pewien, czy mogę wam w ogóle puścić tę piosenkę, bo po pierwsze zabije wam komórki mózgowe. Po drugie myślę, że jest objęta prawami autorskimi. Ale to rosyjski rząd i system edukacji szkolnej zombiują ludzi w niespotykanym dotąd tempie i na niespotykaną skalę.
Więc tak, przygotowują kolejne setki tysięcy ludzi w Rosji, żeby poszli i zginęli w atakach na mięso armatnie w następnych wojnach. Mówiąc o propagandzie w Rosji, odkąd Donald Trump zdecydował się na spotkanie w stylu Chamberlaina z Putinem w Rosji. Propaganda dotycząca Alaski jest w pełnym rozkwicie. Wszyscy wiedzą, że Alaska należała do Rosji przed sprzedażą Stanom Zjednoczonym, a teraz Rosjanie bez przerwy szerzą propagandę o Alasce. Ponieważ Putin wróci na rosyjską ojczyznę, tę pierwotną ojczyznę, bo Alaska była częścią carskiej Rosji, a Putin jest wielkim zjednoczycielem rosyjskich ziem. Teraz powrót na Alaskę to, jak wiecie, przywrócenie jej do łona, jakkolwiek chcecie to nazwać, jak przeczytam wam napisy. Szanse na pokój. Putin i Trump w ten piątek na Alasce. To już nie ma znaczenia, kto co powiedział. Pierwszy nowy raport z Anchorage na Alasce. Jest tam ponad siedemset toponimów o rosyjskich korzeniach. Co jest, powiedzmy, okej. Przekazują rosyjskiemu społeczeństwu, że Alaska ma silne rosyjskie korzenie w języku, nazwach i innych aspektach, co nie jest prawdą. Chodzi mi o to, że jeśli pojedziesz na Alaskę, to jest ona tak amerykańska, jak tylko się da, to jeden z najbardziej amerykańskich regionów, jakie ma Ameryka. To wciąż dzika granica w pewnym sensie, nawet dziś, ale są tam tylko nieliczne rosyjskie cerkwie, nic więcej, tak przy okazji. Z czym teraz wyszedł Putin ze swoją propozycją pokojową? Jaka jest jego propozycja? Albo żądania? On ma żądania, a nie propozycje. Czego chce na Alasce? O co mu chodzi? Co chce osiągnąć? Wycofanie sił zbrojnych Ukrainy z Donbasu oraz Rosji z Sum, Dniepru, Petrowskiego i Charkowa. To wygląda, jakby rosyjskich sił zbrojnych tam nie było, albo były na tak małym terenie, że to bez znaczenia. Ukraina zobowiązała się nie wstępować do NATO. Demilitaryzacja oraz reforma konstytucyjna Ukrainy w kierunku struktury federalnej zasadniczo sprawią, że ukraińska armia przestanie istnieć. Rosja chce zawrzeć dwustronne porozumienie ze Stanami Zjednoczonymi bez udziału Ukrainy i Unii Europejskiej, więc Rosja chce zawrzeć umowę ze Stanami Zjednoczonymi, a nie z Ukrainą. To jest, o mój Boże, to jest Jałta, to jest konferencja jałtańska, stary. To jest takie złe. Dobra, pominę to, bo inaczej się zdenerwuję, a mam grypę, więc nie mogę się denerwować, prawda? Więc zakończę ten film bardzo miłym. Podoba mi się, bardzo miłe, bo dorastałem grając w gry Call of Duty. Call of Duty jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Tu grałem. Ósemka to chyba Black Ops dwa lub trzy. Wtedy przestałem grać w Call of Duty. Ale wszystkie, prawie wszystkie, na tych grach. Rosja, przynajmniej w nowoczesnych wersjach Warfare, jest wrogiem, prawda?
I oni w Modern Warfare trzy Call of Duty, Modern Warfare trzy, która jest ósmą częścią. Właściwie. Rosjanie atakują Stany Zjednoczone Ameryki, wykorzystując okręty podwodne z bronią jądrową, samoloty, lotniskowce i śmigłowce. I ogromne ilości żołnierzy wyposażonych po zęby lądują w Waszyngtonie, Nowym Jorku i wszędzie indziej. I przeszedłeś tę grę, polując na Rosjan na ulicach Ameryki, a oni byli trudnymi przeciwnikami w zależności od poziomu trudności. Teraz wiemy, że Rosjanie mają osły, a ich dowódcy sprzedają żołnierzy, żeby wyciągnąć pieniądze od wdów. Więc Activision, twórca, studio, które stworzyło Call of Duty, powiedziało: chcielibyśmy oficjalnie przeprosić za użycie Rosji jako antagonistów w naszej serii Call of Duty. Gdybyśmy znali prawdę, użycilibyśmy znacznie bardziej kompetentnej armii, takiej jak Kuba lub Laos. I to jest prawda w każdym słowie. Grałem w Call of Duty już jako trzynasto- lub czternastoletni estoński nastolatek, już to widziałem. Jak to? To nie są Rosjanie? Wiem. Ci Rosjanie w tej grze komputerowej są wyposażeni, wyszkoleni i zmotywowani. Nigdy w życiu prawie nie widziałem takich Rosjan. Więc już wtedy byłem zdezorientowany, jakieś piętnaście lat temu. Ale teraz w końcu przyznają, że przecenili ich możliwości. Dali im wszystko. Dali im sprzęt, samoloty, lotniskowce, okręty podwodne. W rzeczywistości mają tylko osły. Moi przyjaciele, miło było nagrać ten film dla was. Podczas grypy czuję się trochę, jakbym był na haju. Wszystko